Teraz warto sobie korpus przymknąć, żeby zrobić sobie taką półeczkę dla śrub. To będzie takie nam delikatne ułatwienie. Dobra, starczy. O, i tu będziemy sobie odkładać śruby. Takie delikatne ułatwienie to będzie. I teraz będziemy wymieniać yy, noże na wale obrotowym, czyli rotacyjne tak zwane noże. Teraz sobie szukamy tam jednego punktu. Po prostu tu mamy zaznaczone takim X-em. Od tego sobie zaczynamy najlepiej, żeby wiedzieć po prostu, że tu mamy wymienione. Od tego zaczynaliśmy i na tym będziemy kończyć. Uważamy na podkładki, bo tu są podkładki, żeby nam nie spadły do młyna. Później ciężko będzie wyciągnąć. No i nóż już w ostatniej śrubie sobie tam leży. Obecnie może leżeć, wykręcamy drugi nóż. Noże odkładamy jako tępe sobie gdzieś na półeczkę. Teraz wyciągamy, to są takie dociski. Bierzemy je, czyścimy z jednej i z drugiej strony. Najważniejsze, żeby tutaj, gdzie się dostykają, nie było żadnych opiłków. No i w gwintach, żeby nie było też syfu, nie? To jest najważniejsze. Odkładamy sobie tam najlepiej do góry. Zawsze się starając tak, że tak jak był odkręcany, tego przykładamy, żeby śrub nie mylić. Bo to też jest dosyć ważne, żeby śruby zawsze tam, gdzie wychodzą, tam mają wchodzić. I teraz najważniejsze tutaj wszystko wydmuchać. Czekaj chwilę. Tutaj wszystko wydmuchać, żeby nie było żadnych opiłków, tak jak tutaj teraz na przykład są te resztki materiału. To wszystko to wydmuchać, żeby ta płaszczyzna tutaj była, jeszcze trzeba ją sprawdzić ręką, żeby to było wszystko po prostu gładkie. Tu kolega pokaże, jak się przeciera, jeszcze sprawdza ręką. Zawsze trzeba, warto sprawdzić, czy nie ma żadnych opiłków tam pod spodem. A lepiej rękawicą właśnie. Tak samo przecieramy tutaj, żeby nie było żadnych opiłków, czy tam magnesów przyklejonych, bo bardzo często magnesy mamy tutaj i się przyklejają. Trzymamy sobie, wkładamy sobie tutaj nóż, żeby nam się tutaj oparł na śrubach. O, teraz będzie widać, światło jest. O, jedną ręką sobie trzymamy, drugą ręką przykładamy sobie docisk. Tą podkładkę taką. O. I tam jedną śrubę sobie łapiemy. I każdą kolejną. I cały czas trzeba pamiętać, że te noże są bardzo ostre. Nie można przesuwać ręką w tą stronę, w tą to jeszcze, ale nie w tą stronę, bo się bardzo łatwo można przeciąć.